Witam po długiej nieobecności na kanale. Dzisiaj wyruszyłem sobie na przejażdżkę rowerową. No i tak zatrzymałem się, bo tu z bratem jestem. Zatrzymaliśmy się yy, na chwilę siąść, coś napić się. A ja jak zwykle wilka ciągnie do lasu. <clears throat> Skręciłem dosłownie tak dwadzieścia metrów może. I na takie coś się napatoczyłem. Jest znajda. Zobaczcie. <laughs> Nawet i na rowerze coś można znaleźć. Proszę bardzo, zobaczymy, ale widzę, że coś tu jest nie tak. A, łamany. O, widzicie? Jakby był cały, to by była fajna znajda. O, proszę bardzo. No ale zawsze coś do kolekcji się rzuci. Heja, pozdrawiam.